Tato, czemu oni z tej małpy chcą na siłę zrobić człowieka?
Niektórzy, córeczko, tak mają. Na przykład taki wujek Szpunta. Na siłę chce ze mnie zrobić komodorowca. Siemanko, z tej strony Elio, Atari Retro Fan. Jak się możecie domyślić po tym wstępie, Szpunta dalej próbuje i stara się z zatwardziałego atarowca zrobić komodorowca, ale to mu się nie uda, niestety. A tak poważnie, dostałem od Dawida prezent, paczuszkę, w której było między innymi to. W paczuszce jeszcze było kilka innych rzeczy, ale no to są rzeczy prywatne między mną a Dawidem, także nie dotyczą retro, ale retro jak najbardziej dotyczy to pudełeczko, w środku którego jest cartridge z ulubionymi gierkami Szpunty. Takie hot the best of Szpunta. No i sobie ten cartridge zaraz zobaczymy, wrzucimy w Commodorka i zobaczymy, co to za gierki, które Szpunta traktuje jako najlepsze ze swojego dzieciństwa i którymi chce mnie przekonać do zmiany barw klubowych. Także zapraszam. Dobra, ja już jestem w pełnej gotowości. Koszulka Commodore jest, cartridge włożony w kompa, dwa joysticki, bo z Commodorkiem to nigdy nie wiadomo, co będzie. No i kawa w duńskim kubku, żebym przy tych gierkach nie zasnął. Bo wiadomo, to nie Atari. Odpalamy. I co, i dupa? Nie, jest. O, o, proszę bardzo. Spersonalizowane menu Retroszpuntafan. E, gierki od jeden do zera, A B C D E F. Elegancko. E, troszkę bym inną kolorystykę dobrał, aczkolwiek wiem, że w Commodore jest to utrudnione przez no, brak palety kolorów, ale no nic. Taki, taki mamy prezent, z takich kolorów się musimy cieszyć, także zaczynamy.
tysiąc dziewięćset czterdziesty drugi. Fajna strzelanka, ale na małym Atari nie było. Tata ciupał w Tiger Attack, bo też klimaty drugiej wojny światowej i wmawiał sobie, że jest tak samo fajna.
Dobra, pod jedynką mamy tysiąc dziewięćset czterdzieści dwa, czyli strzelanka. Lecimy samolocikiem i napierdzielamy. Z karta te gry się powinny dosyć szybko ładować. Albo i nie, bo coś mamy czarny ekran. Mm, bo zawsze coś się powinno... O nie, dobra, po-, pojawiło się. Dobra, sprawdzamy, który joystick. E, Capcom, nie ten. Ten, dobra. Jak wiecie, mam ostatnio klimaty na takie strzelaneczki. Uwielbiam po prostu. E, jedyne, co mnie tak denerwuje w, ach, w strzelankach tego typu, że, e, wylatują od tylca czasami. Mam nadzieję, że tutaj tak nie będzie, bo tej gierki nie znam, powiem szczerze, bo na małym Atari nie było oczywiście. E, mam tysiąc dziewięćset czterdzieści trzy na Atari S T, ale jeszcze jakoś tak solidniej nie ogrywałem. Nie no, no piękna gierka. <laughs> Piękna gierka, podoba mi się. Jakbym był komodorowcem, a nie atarowcem, to bym ciupał codziennie. Zobaczymy, jak z autofire'em. Kurde, od tyłu mnie... No i autofire włączyłem i się odpaliło jeszcze raz. Od tyłu mnie atakują cały czas, to jest głupie. Autofire fajnie działa. Częstotliwość jest wystarczająco dobra, no to siekamy. Siekamy. Grafika przyjemna, chociaż te wyspy mogli troszkę bardziej urozmaicić czymś. Może potem coś się lepszego pojawia. Ale, ale mordka mi się cieszy. Lubię takie giery. Dobra, dobra, nie tracimy czasu, bo gierek jest dużo. Lecimy z następną.
Arkanoid. Jedna z pierwszych gier taty. Łezka mu się w oku kręci, jak sobie o niej przypomina. No i w kółko mówi coś o cudownej palecie kolorów Atari.
Ok, teraz mamy Arkanoida dwójeczkę. Klasyk nad klasykami. Dealer Quality Software, taki skrakowany będzie. I coś się napisy powiesiły. F jeden Limited Lives, F trzy Starting Level, nic nie chcemy. Space, space to play. Dajemy spację. I nam się tryb znakowy zrobił. Dobra, jest Arkanoid. Kurde, na Atarynce chyba nie było tego ekranu tytułowego, nie? Tak mi się coś kojarzy, że nie było. Dobra, lecimy. Joystick, chcemy grać joystick. Tylko jak to powybierać teraz tutaj? Na dole jest pewnie coś napisane. Nie ma. F jeden, F pięć, F spacja, Enter, Fire, Fire. Select your input device. No joystick chce input device. No i co? But only... Ja pierdyle, nie można po prostu nacisnąć... Gdzie jest tu guzik start na tym Commodore? O, dobra. Który joy? Nie ten. <laughs> Jaka to jest padaka, nie? Z tymi joyami.
Ten też nie? No nie wiem, nie, wydał, nie wybrał mi się joystick. <laughs> Dobra, ale Arkadoid jest jaki jest, każdy, każdy zna. Te tła na Commodorku są do dupy, na Atarynce też są niektóre levele z tłami w ten sposób zrobionymi, że nie widać, jak piłka w ogóle leci, ale gierka jest piękna, jest to klasyk. Coś źle tam wybrałem w tym menu na początku, jeżeli chodzi o sterowanie i, i dupa, nic nie działa. I w ogóle nie ma tu klawisza start, wyłączamy.
Barbarian. Atarowcy byli oszukiwani, że Barbarian jest na ich komputer. Na ich nieszczęście L K Avalon napisał tę grę. Wstyd był coraz większy.
Dobra, teraz gierka trzecia, czyli Barbarian. Barbarian. Ale na giełdach nabierali atarowców na tą gierkę. Kopiowali, nagrywali, a potem się nie wczytywało i ściemniali, że, że coś z magnetofonem, a tej gierki tak naprawdę nie było i dopiero L K Avalon się zemścił i wydał Barbariana na Atari. Dobra, e, który joy? Nie ten. Nie ten. No to pewnie jakimś F-em trzeba. F trzy, F jeden. Boże! Run stop. Jak się odpala gierki na Commodorku? Masakra. Czemu tu nie działa? F jeden, F trzy, F pięć, F siedem. O, wyszli. To jest demko, czy to ja, ja już się leję? Nie ten joystick. O, tym joystickiem. Ale to jest chyba w ogóle na dwóch się puściło. Tak, puściło się na dwóch. Yy. O. <laughs> Dobra. Siekają się. O, i nawet się udało łeb ściąć. Dobra. Barbariana ogrywaliśmy ze Szpuntą na wojnach ośmiobitowych. Lecimy, <laughs> lecimy dalej.
Battleships. Tata się upiera, że wersja na małe Atari jest lepsza niż na Commodore. Żal mi go, no to się z nim zgodziłem.
Dobra, teraz czwóreczka Battleships. Uwielbiałem w tą gierkę grać, uwielbiałem. I z komputerem się fajnie grało, i z żywym przeciwnikiem to już było, w ogóle było the best. Na Atari wyglądało naprawdę świetnie. Tutaj ekran tytułowy jest słaby, na Atari jest naprawdę zarypisty. Drugi joy. Znaczy nie wiem, czy to jest drugi. Drugi leży mi na Commodorku, zobaczymy. Nie, kurde, Konrad Akarenton, nie gadaj mi, że to wygląda tutaj dobrze na Commodorku. Nie gadaj mi, chłopie. Bo żeś się swego czasu zbulwersował, że, że powiedziałem, że jest mega lepsze na Atari. No mega może nie jest, na Atari jest lepsza ta, ta gierka. Tu wygląda to ciula to. Ale gierka jest świetna, gierka jest świetna. Dobra, tutaj rozmieszczamy statki. E, Jak chcemy zatwierdzić, to dajemy chyba end tutaj. No i gramy. Teraz player dwa będzie. Aha, to się na dwóch puściło. Tak? No ale ten joystick nie... Aha, bo to jednym joystickiem na dwóch graczy. Dobra, spoko.
No i mamy dwadzieścia strzałów, strzałów pierwszym graczem. Zrobimy taki krzyżyk sobie na środku. I zobaczymy jeszcze, jak będą e, wyglądać wystrzały z naszego okrętu w stronę przeciwnika. Na Atari była fajna muzyczka, fajna animacja. No bo na Atari jest, jest to fajnie zrobione po prostu. A tutaj? No, ujdzie w tłoku, dobra. <laughs> Okej, okay. Jedziemy dalej. Gierka jest świetna.
Buggy Boy. Tata nie kuma, co komodorowcy widzą w tej grze. Tyle w temacie.
Buggy Boy, piątka. Nie lubię tej gierki. Nie wiem, co naprawdę widzą komodorowcy w tej gierce. Nie wiem, jest dla mnie średnia, bardzo średnia. Zaraz tu się komentarze posypią, że się nie znam. Kurde, ja się do tej gierki nie umiem przekonać, naprawdę. Dla mnie istnieje tylko Road Race. E, co, jakiś return, spacja, drugi joystick, run stop to start game. Trzeba czytać, co pisze na ekranie. Dobra, run stop. Fajny ekranik tytułowy. Jeszcze dekompresji chwilę. Przy tej gierce mogę zasnąć, to się napiję. I High Score Saver Trainer Game. H wciśniemy. Load, Reset, High Score, Reset, R. Buggy Boy, startuj, kurczę, nie ma czasu. Fire to start. Graficznie według mnie taka średnia gierka, a grywalnościowo, no ja kurde nie potrafię tego przecierpieć. Nie, to... Nie, nie, nikt mnie nie przekona do tej gierki. Nikt mnie nie przekona, jedziemy dalej.
Choplifter. Tata jest dumny, że na Atari są aż dwie wersje graficzne i można sobie wybrać. A oczywiście dobrze mieć wybór.
E, teraz mamy Choplifterka. Bardzo tą gierkę na Atari lubiłem, lubiałem, nie wiem jak się mówi, nigdy nie potrafię zapamiętać, który joystick, tym razem ten. Jedna z pierwszych gier w ogóle, jaką miałem na Atari i naprawdę strasznie mi się podobała, bardzo mi się podobał zawsze ten obrót tego helikoptera, ta taka o, króciutka animacja, widzicie to? Jak on się przechyla, kurde, no dla mnie to jest świetne. W dziewięćdziesiątym roku w to grałem i naprawdę wiele godzin przy tym spędziłem, a później jak się jeszcze okazało na stare lata, że jest wersja kolorowa, to już w ogóle zabawa była przednia. Mam też tą gierkę na Atari siedem osiemset. Chodźcie chłopaki. Niech jeden wsiądzie, zobaczymy jeszcze jak te domki wyglądają na Commodorku i jak płoną, jak je rozwalimy. Bo gdzieś tam dalej, o, jest domek. Robimy sobie obrót i fire. Pff, pudło. Obrót i fire. Nie no spoko, gierka jest, gierka jest świetna. Lecimy dalej, ale na Atari wygląda lepiej w obu wersjach.
Komando. Tata jak obejrzał film z Arnoldem Schwarzeneggerem o tym samym tytule, to chciał w to zagrać, ale nie mógł, bo miał Atari.
Yy, komando, tu mi będzie smutno, bo jest takie ładne to komando na, na Commodorku <laughs> siódemeczka. Ten ekran tytułowy, który tutaj się pewnie zaraz pojawi, to jest majstersztyk, po prostu majstersztyk na komando. No to jest, ja pier... Kabel mi się zaplątał aż z wrażenia. Przepięknie to wygląda. To jest mm, tak na Commodorku. Tak to mówiłem ja, Eliop, Atari Retro Fan. Cudownie to wygląda. Cudowna jest ta grafika po prostu. Który joystick? Ten joystick. Dzisiaj w ogóle na Atari S T próbowałem e, jedną z gierek, e, którą chcę Wam pokazać, ale nie wiem, czy nie zrezygnuję jednak po zagraniu. Warzone. E, też w klimatach Komando, ale Piotrek powiedział, co to za gówno, e, a ja mu przytaknąłem generalnie. Dobra, Fire, Komando. No Fire to start, to jest. O jest, dobra. Nie, nie ma. Może ten joystick teraz. Ja pierdzielę, jakie gówno. Nie, no tutaj dynamika jest świetna w tej gierce. To jest, to jest to. Wiadomo, na, na wojnach ośmiobitowych ze szpuntą swoich racji. Oczywiście jako atarowiec broniłem, ale nie no. Komodorowska wersja jest, jest, jest super. Chociaż podobno tutaj nie ma wszystkich leveli, tak jak powinny być. Ale ta gierka to jest cudeńko. I majstersztyk graficzny, i, i grywalnościowy. Dobra, dobra, lecimy dalej.
Continental Circus. Tata myślał, że to gra o cyrku takim kontynentalnym, a tu się okazało, że to wyścigi. Ale dupki nie urywają.
Eee, Continental Circus, ósemeczka. Naprawdę w życiu bym nie pokojarzył, że to może być, e, <laughs> mogą być wyścigi, serio, nie? Chociaż Continental to jest producent opon, nie? To może jakiś jeszcze sponsoring wówczas był do tej gierki. Kawa już mi wystygła w ogóle. Który joy ten? Run stop to start. Run stop. Głupi ten klawisz jest w ogóle, run stop. Czy to się powinno returnem załatwiać, a nie run stopem. Ładna graficzka, ładnie napis Continental zrobiony, pięknie wręcz, podoba mi się. High score, reset, best players i mamy pierwszy tor. Zobaczymy, czy będzie lepszy od pit stopa, czy nie. Bo w pit stopa się troszkę grało i pit stop zresztą jest tu. O, jakaś panienka, patrzcie. <laughs> Dobra panienka w grze nie jest zła. I zielone. Dobra, jedziemy. Nie wiem, fire'em się przyspiesza. Gdzie tu jest jakaś prędkość? Tam sto czterdzieści, sto sześćdziesiąt. Mm, powiem Wam, że nie podoba mi się graficznie. W tle te budyneczki słabo zrobione. No i w pit stopie zdecydowanie lepiej wygląda na Commodorku, bo już YouTube'owałem trochę ta formułka. No, Taka se gierka. Taka se. No ale to jest składanka Szpunty, jego ulubionych gier. Nie, nie wszystkim musi się podobać to, co się Szpuncie podoba. No, taka se, taka se. Lecimy dalej.
Forbidden Forest. Tata się ucieszył, jak zobaczył tak paskudną grafikę i usłyszał tak paskudne dźwięki.
E, teraz Forbidden Forest, dziewiąteczka. W ogóle ja tu na podglądzie nie widzę tych numerków, które są przy czerwonych napisach. Nie widzę tej dziewiątki tam w ogóle. Wiem, że ma być, ale nie widzę tego. E, please report your level of experience. Niewinny trooper, Daredevil crazy. No to crazy, nie? siedem. Fire button. Nie ten, ten. <laughs> O Boże, jaka grafika. <laughs> Jakie dno. Szpunta, serio? Podobało ci się to? Oh my god, jak to wygląda. Dobra, jak to odpalić? Spacja, return, run stop, fire. <laughs> Dobra, mamy jakiegoś łucznika tutaj. Napierdzielamy w pająki. Aha, bo jestem na poziomie crazy, no to one pewnie tutaj będą gęsto, często wylatywać. I ten mnie chyba właśnie wdupcał. Aha, ja się poruszam, dobra. Fire'em. <laughs> Nie, no. Dramatic, dramatic to jest. Jak on strzela? Naciskam, puszczam, a on założył i teraz fire'em strzelam. Czyli ładuję i <laughs> nie chcę w to grać. Nie chcę.
Great Giana Sisters. Obiekt marzeń każdego małego atarowca. Tata płakał, że nie miał jej na swoim komputerze.
Teraz Giana Sisters, kurde. Najkochańsza, najpiękniejsza gra na Commodorku. Ta muzyczka, która jest na ekranie tytułowym, no sama giera, to jest majstersztyk po prostu. Szkoda, że na Atari nie, nie dokończyli tej Gianki, którą wam tam kiedyś na kanale pokazywałem, że właśnie na Atari jest robiona, ale chyba ten projekt umarł kompletnie, ale wyglądała naprawdę zaryp-, zarypiaszczo na Atari. Wiadomo, nie może tak jak na Commodore, ale była bliska ideału. Nie ten joystick, ten joystick. Dobra. Piękne, to jest cudowne, to jest cudowne. To jest pierwsza gierka, którą w ogóle zobaczyłem na, na Commodorku. Byłem zachwycony, płakać mi się chciało, że tego nie mam. Wygłupiłem się jak ostatni diesel na, na giełdzie, pytając, czy gościu ma, pamiętacie, czy gościu ma Giankę na Atari. Cała sala nie śpiewa z nami, tylko śmiała się ze mnie. Gierka jest przecudowna. I powiem wam, już to chyba też w jakimś materiale mówiłem, ale ja generalnie Giana Sisters wolę niż Mario. Bardziej mi się Gianka podoba niż Mario. Mm, cudeńko, to jest, to jest, to jest cudeńko, to jest cudeńko. Mam też Giankę na osobnym kartridżu od Bartka.
International Karate Plus. A, e, chciałam z tym L, ale to jest je. International Karate Plus. Je, jedna z nielicznych gier, która na Atari wyglądała tak samo jak na Commodore. Eee, tylko że na Atari była bez plusa. Ale po co komu plus?
E, teraz International Karate Plus będzie pod A, którego nie widać. Wciskamy A. Zobaczymy, co ten plus robi. Plus to była chyba ta wersja, co się dwóch na dwóch lało, nie? I znowu czarny ekran. To jest takie ładowanie incognito. Dobra, jest. E, ładnie to wygląda tutaj. Ten joystick tym razem. F jeden. Brrr. E, four player device w ogóle. No to jest na czterech graczy, dobrze myślałem. Nie wiem, da się po prostu iść dalej? F, aha, bo muszę F jeden, dwa, Digital Access, no adapter, just two players, F siedem. No adapter. Wow, jaka piącha fajna. Elegancja. Jak to wygląda? No. Nie lubię takiego ładowania po ciemaku, bo to nie wiadomo. O, jest. Dobra, fajerem odpaliliśmy. Ja jestem czerwonym graczem. Niebieski jest ten. Nie, niebieski to jest komputer, a tutaj jest bia... Co tu się dzieje? Dobra, skupmy się, że jestem czerwonym. Na razie mi to powinno starczyć. Jaka animacja płynniutka. Kurde, chyba na Commodorku jest płynniej niż na Atari. Więcej klatek zrobili. I tło jest tak animowane z tym słońcem. Kurde, to jest jakieś zamieszanie. Nie wiem w ogóle, którym jestem. Nie wiem, którym jestem. Może drugim joystickiem jestem. Nie. Nie wiem. Dobra, <laughs> nie chce mi się. Ale gierka jest klasyk. Piękny, piękny.
Microprose Soccer. Tak powinna wyglądać piłka nożna na komputery ośmiobitowe. Commodorowcy byli przeszczęśliwi, a tata musiał się zadowolić grafiką Fantastic Soccer.
E, teraz Microprose Soccer. Przecudowna giera. Trzeba przyznać, trzeba przyznać. Król Kraków to zrobił w ogóle. Tylko ten król Kraków nie napisał, co nacisnąć, żeby szło dalej. Dobra, spacja. I po zimnej kawie. No, co jest? Please wait jeszcze, czy nie? Tak, please wait było. Microsoft teraz e, ten joystick. Soccer League, two player friendly. Two player friendly. Zagram sobie przeciwko drugiemu graczowi, który się nie będzie ruszał. E, Demo game control pan. Aha, tutaj. Aha, play ball, dobra.
Fire to play. Kurde, to jak to wygląda pięknie. To jest druga po Giana Sisters gierka, która na mnie zrobiła ogromne wrażenie na Commodorku. Wygląda przepięknie. No, no. Ach. Czemu tego nie ma na Atari? Pięknie, pięknie. Tutaj te powtóreczki też były, nie? Jezu, jaka to jest cudna gierka. No i ta, ta piłka jak się podnosi, ta, ta grafika jak się przybliżenia robi, no niesamowite to jest, kurde. Patrz, cieńcy nie ruszają się, nie? Nikt tam joystickiem nie rusza. Uwaga, patrzcie jak mu teraz sięgnę gola. Ha! Piękna giera. To będę, będę z Piotrem ciupał. I te replaye. To jest gierka, dla której warto mieć Commodorka, naprawdę.
Pac-Man. Tata twierdzi, że nie ma osoby, która by nie lubiła Pac-Mana. No i standardowo na Atari jest podobno the best.
Ile już mamy? osiemnaście minut, kurde, przyspieszamy. Pac-Man C. Najbardziej mi się missus Pac-Man podoba, ale w ogóle jaki wstyd, widzieliście Atari, napis Atari na środku na, na Commodorku, nie? Press F pięć to change, press F jeden to play game, F jeden. No, Pac-Man jest taki, każdy zna. Jest, jak, jak to się mówiło? Nie pamiętam. Nieważne. Sam jedzie. Który joystick? Co tu się dzieje w ogóle z tymi joystickami? Ja pierdzielę, co za głupi komputer. Nie można było pod port jeden wszystko robić. Tak, tym joystickiem się gra. Dobra. Jakiś taki anemiczny jest ten Pac-Man tutaj. Tak, tak z dupy wolno jeździ, nie? Dobra, nieważne, lecimy dalej.
Pit Stop dwa. Powiedziałam tacie, że formułka na Commodore jest dużo ładniejsza. To się przestał do mnie odzywać.
Pit Stop dwa. Tu jest właśnie ta gierka, gdzie ten samochodzik wygląda przepięknie i tutaj no bije Atarynkę ta, ta wersja na głowę. Grałem w Pit Stopa sporo, podobało mi się te, te niszczenie opon, tankowanie, ale to, co widziałem na YouTubie, na, na Commodorku jest lepsze niż na Atari. Driver jeden, please enter your name, tak? Eli, Elip, Elip, gdzie tu jest, kasuj L i O P. A te wystające klawisze na Commodorku to jest dno po prostu. Driver dwa, dupa, dupa, return. Aha, bo się na dwóch chyba odpaliło. E, dupa, ok. I co? Jedziemy? Aha, no i ta animacja skrętu, ta płynność, nie, no na Commodorku jest mistrzostwo. Atari dużo, dużo gorzej w tej gierce. To mówię teraz całkowicie poważnie, bez prześmiewek. Przepięknie, płynnie to chodzi, autko super narysowane. Mm, piękna. Będzie grane z Piotrem. Lecimy dalej.
River Raid. Dziadek to uwielbiał, babcia to uwielbiała i tata też. Na małe Atari jest najlepsza wersja. To mówiłem ja, ja żołądek.
River Raid E.
Uuu, jaka grafa. Mało czytelna, ale tak nie no, z daleka super, z daleka, z daleka pięknie wygląda. Który fire? Ten fire. Zrobimy, zrobimy sobie tego szybkiego speedruna. F trzy to select option, F jeden option screen. Fire po prostu. Jakby nie mogli guzika start zrobić. O. Nie. A tutaj coś na dole zmieniam. F jeden. Tak, F jeden. I robimy speedruna szybciutkiego. Czemu samolot tu się w ogóle na początku już pojawił ten biały? Nie powinno go tu być. Chyba że tym F trzy ja wciskałem, zmieniłem, nie wiem, poziom y, trudności albo level, od którego zaczynam. Y, wygląda też gorzej na Commodorku niż na Atari ta gierka. Y, kolory są słabe, rzeka jest w ogóle jakaś taka fioletowawa, dziwna. Te krawędzie też są do dupy. Nie, na Atarynce jest lepsza. Y, I w to nie będę grał. Nie będę grał, bo to jest gierka atarowska, koniec, kropka.
Wizard of War. <laughs> Co to ma być? Commodore Power?
I ostatnią Wizard of War F. I mamy przeglądnięty cartridge. Jaka ładna grafa. I co dalej? Grafa zachęcająca bardzo. Press fire. O, ten joystick. Get ready to go. I takie gierki też były na Commodorku? Szpunta, serio? Czekaj, zabijemy tych dwóch i zobaczymy, czy co tam dalej jest. Czy no, jakiś stworek się teraz większy boss pojawił? Nie, tutaj jakiś jeszcze inny dziwoląg. I przeszednięte. <laughs> Nie. No to nie będzie moja ulubiona gierka. Dobra, dobra, kończymy.